Jest 12:30 w nocy, a z jakiegoś dziwnego powodu nie mogę usnąć. Może się melisy napiję, to mi pomoże trochę. Zazwyczaj pomagało. Najlepiej działa, jak wrzucę 3 albo 4 na raz. Ciepłe. To zanim to ostygnie, to opowiem wam coś, co mi ostatnio jakoś mocno po głowie chodzi. Dlatego, że od jakiegoś czasu tak się zastanawiałem, czy taką myśl miałem w głowie, że właściwie to tak się mówi o tej bezwarunkowej miłości Pana Boga, ale no ja miałem takie wrażenie, że coś tu zgrzyta, że ten Pan Bóg mnie tak kocha, tak mnie kocha. I przeczytałem kawałek takiej książki, która mi otworzyła oczy o tym, mniej więcej na bazie Erika Fromma. Erich Fromm napisał taką książkę Sztuka miłości, w której pokazuje, że żeby dziecko dobrze dojrzało, to potrzebuje dwóch rodzajów miłości. Potrzebuje miłości takiej konfrontacyjnej, która stawia wymagania, stawia granice, i takiej miłości bezwarunkowej, przy której może czuć się bezpiecznie. Ta miłość, która stawia granice, jest konieczna do tego, żeby w dziecku wytworzyło się ego, czyli jakieś takie poczucie istnienia tego, że jestem, że ja decyduję jakoś. I bez postawienia granic to ego się nie wykształca. Wniosek mniej więcej był taki, że żeby dziecko dobrze dojrzało, to musi mieć taki model przy sobie z jednej strony takiego konfrontacyjnego czegoś i jakiś wzór bezwarunkowej miłości, czyli po prostu standardzik mama, tata, tata wymagający, mama kochająca, czasami jest na odwrót, no ale musi być jedno i drugie. I podobno dzieci, które mają zachwianą tą równowagę, tak Fromm przynajmniej pisze, no to mają jakieś problemy z tym. I w przeniesieniu na Pana Boga wydaje się, że działa to tak samo. Czyli dzisiaj my dużo mówimy o takiej miłości Pana Boga bezwarunkowej, to znaczy Pan Jezus mnie kocha pomimo wszystkich grzechów, akceptuje mnie i tak dalej. No i to jest prawda, natomiast to jest połowa prawdy, bo jest też Pan Bóg, który stawia wymagania bardzo konkretne, daje przykazania. I dzisiaj ludzie mają przegięcie w taką stronę, że bardziej widzą, przynajmniej tak się w większości osób wydaje, że boją się tego Pana Boga, że On jest straszny, że Mu nie ufają, albo mają takie wyobrażenie, że Bóg im czegoś nie przepuści, nie widzą w Bogu bezwarunkowej miłości.
Ale dzieje się też tak, że przez to, że akcentujemy tą bezwarunkową miłość, to bywa, że zapominamy o tym, że Pan Bóg też stawia wymagania, bo Pan Bóg jest w Piśmie Świętym, jak się patrzy na Pismo Święte, to tam mamy Ewangelię Świętego Jana, gdzie jest bezwarunkowa miłość pokazana, ale mamy też Stary Testament, 10 przykazań, Mojżesz. Jest i jedno, i drugie. Więc może nie warto mówić, że miłości Pana Boga bezwarunkowej nie ma, bo to jest nieprawda, ale można się zastanowić, czy na przykład ja sam dla siebie nie akcentuję zbyt mocno tej bezwarunkowej miłości Pana Boga. Bo ja tak powiem o sobie, że właściwie mi to czasami pomaga, mi ktoś tak zrypie czasami, albo mi jakoś tak no da do zrozumienia, że to po prostu są granice <laughs> jakieś. No i nie wszystko można. Więc jak myślicie o swoim Panu Bogu, to warto pomyśleć, że to jest Pan Bóg, który mnie kocha bezwarunkowo, ale to jest ten też Pan Bóg, który stawia wymagania. Podobno w zarządzaniu tak jest, że najskuteczniej działają takie organizacje teraz, które mają jakby dwóch szefów. Jeden szef to jest taka matka, ciepły, czuły, troskliwy i przy nim można wszystko powiedzieć i on daje przestrzeń. I jest też szef, który jest rypiący. U nas w nowicjacie w ogóle, u jezuitów jest taki magister nowicjatu, taki do spowiedzi, chodzi na kierownictwo, jest taki dobry i jest socjusz od dyscypliny. Jest jeden i drugi. No i wiadomo, że oni współpracują ze sobą. Więc jak ktoś o Panu Bogu myśli, to warto pomyśleć no tak, że Pan Bóg i jedno i drugie. I ja mogę przegiąć w jedną stronę, że widzę tylko Boga zakazującego, mogę przegiąć w drugą stronę, widzę tylko Boga miłującego, który żadnych zasad, żadnych wymagań nie daje. Ja nie wiem, które byłoby gorsze. Więcej mamy do czynienia z takim, że Pan Bóg jest straszny i się boję śmierci, piekła i boję się, że nie mam wybaczenia. Więcej ludzi taką opcję ma. Ale które przegięcie jest gorsze, nie wiadomo. Natomiast nie trzeba patrzeć na przegięcia, tylko Bóg jest i to, i to. I teraz w którą stronę ja przeginam, to warto sobie uświadomić, żeby świadomie w drugą stronę ciągnąć. Jak mnie ciągnie w prawo, to świadomie idę w lewo. Nie wiem, czy to sensowne jest to w tej godzinie takie gadanie. Już to pić można, już się nadaje. To jak się wypije takie 4 mielisy, to jest jak po browarku. Spokojnie. A tu są resztki torcika z kubowych urodzin. 29 Kuby Niedzielskiego. No i taki skromny torcik. Wypiłem, proszę bardzo. Tylko żeby się nikt nie oburzył, że powiedziałem o browarku. Każdy kiedyś pił browarka, nie? Dobra, wracam do łóżka. Jak nie będę dalej mógł usnąć, to zmówię czwarty różaniec dzisiaj. Dobranoc.